Dzień dobry, <clears throat> polujemy na szpony śmierci. Niestety jest takie jest strasznie trudne. Ja muszę się napić zaraz. W sumie to powinienem tylko zabić dwóch. Mamę i tatę. Nie wiem, gdzie oni są. A oni są jeszcze, kurde, tak cholernie wytrzymali, że, że bardziej na pewno niż... Okej, fajnie, że tutaj jest tuż pode mną prawdopodobnie jakiś... Nie wiem, co to jest. No tu jest typ. O, Psycho przestało teraz działać. Nie będę ryzykował uzależnienia, muszę za- zapisywać. I'm sorry. Okej, przyszło. Po pierwsze zrobimy zwiat. Co to jest za dziad? Um, Okej, wykrył mnie. Fajnie. To jest normalny. No dobra, trudno. I, i tak prawdopodobnie zanim do, do mnie dotrze, to zapomnij o tym, że tutaj jestem, bo jestem taki kawał drogi. Hmm. Co to jest? To jest jakaś jaskinia, lokacja. O, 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 tu cię mam. To jest tatuś chyba. Tak mi się wydaje, albo mama. Ale... Gdzie to było? To jest on, tak? Tak, bo to jest mama chyba. To jest całkiem możliwe. Jakby mi ją tak chamsko zamordowali. Obrońcy praw zwierząt. Dobra, to nie są zwierzęta, powiedzmy, nie, ale... Zrobimy morderstwo. Zrobimy to jak ninja. Jak Karolina w sumie zrobimy to. Czy nie? To musi być jeden cholernie celny strzał w twarz. Tak, to jest ewidentnie matka. Jak koszyn, jak? Nie. Proszę się uspokoić. No nie! Tak, na pewno mam szansę z tą babą. No chyba, że zrobię to w sposób taki jak wcześniej, ale... Tak, i jeszcze wszystkie dzieci. Okej, to będzie fantastyczny eksperyment. Zobaczymy, czy twoje nogi są odporne. Są odporne. Jest! Udało się! Pokaleczyliśmy ją. <laughs> Widzieliście tequilę? Nie powinien się z tego śmiać, ale tequila poleciała po prostu chyba najwyżej jak w historii. Wiecie co? Zapiszę, bo to jest dobry moment na to. Oprócz tego, że dzieci mnie tam szarżują, no ale z nimi to sobie poradzę. O, o, koleżanka. Ej, zaraz nie ma nic tam z tyłu. Gdzie wracasz?
Przykro mi, ale twoje dzieci będą <laughs> widziały twoją śmierć. Przykra sprawa w sumie. O, y, i chyba gigantyczne szpon śmieci zaniosą. Nie to. Wpadłem se w skałkę. <clears throat> Wiecie, co zrobię? Zrobię tak. Zabiję ją i spieprzam stąd. Spieprzam stąd na jak najszybciej. Come on. Jeszcze jeden strzał chyba. Nie, to są chyba normalne... Znaczy, to są... Okej, to są chyba tylko dzieci, tak? To są dzieci? Ja pierdzielę, to jest takie... Intensy... Tak, są dzieci. Biedne dzieci w pewnym sensie. Hm. Zabiłem ich mamę i co teraz? Nawet nie będą mnie atakowały. Patrzcie. Zostawię w spokoju, czemu nie? Albo nie! <laughs> Dobra, spadam stąd. Dobra, zostawiam. Ale jeszcze samiec alfa do upolowania, kurde. Poważnie, nie wiedziałem, że coś takiego będzie. To było, że tak powiem, chamskie ze strony Karoliny, no ale nic nie, no to nie poradzę. Że tak powiem, ci fani Deathclawów, proszę się nie martwić, jeszcze jest ich mnóstwo i na pewno sobie poradzą bez tej jednej kobiety. Aż się musiałem napić, dobra. Teraz tak. Trzeba samca jeszcze upolować. A jeszcze mam pytanie. E, zaraz nie będą to goniły? Gdzieś tutaj jest schemat do czegoś, tylko gdzie ja mam to zapisane? Schemat do pewnej broni. W jakiejś ciężarówce. Nie wiem gdzie. Teraz mam tego szukać po całej, całym kamieniołomie. Zre rewelacja, ale wiecie co? No stealth, bo niech będzie. Gdzie jest schemat? Okej. I gdzie jest... O, o, może tutaj. W jakiejś ciężarówce ma być. Tequila. Ale nie, nie, nie tutaj, nie, nie tutaj. Poszukujemy jeszcze jednego takiego gigantycznego dziada. Kopareczka. O, jest! Jest duży. Tutaj. Moment. Oj, żeby... Nie, Psycho. Nie, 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 nie chcę się uzależnić od narkotyku. Sorry, ale nie... Prawie nie żyję. Yes! Okej, spierdzielamy stąd! Już!
O, gwint, yy, jasny. Jedna szansa. O kurde! Muszę zrobić zapis, mimo wszystko. Może, nie wiem, czy uda mi się za... Damn it! No gonią mnie! Dajcie mi święty spokój. Komu nogi połamać? No dziecko to mnie nie interesuje. E, nie, nie! Chciałem tak to... Aha, bo... Dziękuję, nie wyszło. E, nie ten save, przepraszam. Tutaj. Sp- Chyba jedyne, co mogę zrobić, to spróbować autentycznie. Eee, czy ten save trzeba będzie za każdym razem w ten sposób. Ty. Raz. Dwa. Okej, tego załatwiliśmy. Ten drugi jeszcze. <clears throat> Dziecia mi się nie przejmuje. Co mi skaczesz? Okej, ale chyba nie żyje. Żyje, żyje! Okej, mogę uciekać, zdążę. Ja pierdolę, głupi odcinek, ale dobra. No. <laughs> O rany. Czegoś takiego to jeszcze nie, nie, nie robię nigdy. No! No idźcie, nie chcę was zabijać. Autentycznie. Zostaw mnie! O kurde. Udało się. Udało się. A to nie było proste, ale zapo- kurczę, trzeba było... No i serwer przestał działać, ale trzeba było od razu pomyśleć, żeby po prostu pozabijać tylko i wyłącznie tamte główne. Czy idziesz za mną cały czas? Ej, po... to może być ciekawe. Przyprowadziłem przyjaciół. A gdzie wy? Eee, oni chyba zrezygnowali jednak. Nie. Idą tu. No jestem ciekaw, co się stanie. To będzie eksperyment. Hej, zabiłem samców i matkę, samca znaczy i... Patrzcie. <laughs> Do boju! A oni... A, spieprzamy. A nie, oni nie spieprzają.
Ej, ty idioto, zostaniesz zabity. Co ty robisz? Nie, bo w sumie zadanie, przecież zapomniałem, że zadanie jeszcze, kurde. Mądrze. Muszę najpierw z tobą pogadać, zanim zginiesz. Nie, poczekaj. Ja chcę z tobą pogadać tylko.
You need something?
Ha, udało mi się zrobić bla bla bla.
Come from anywhere.
I o to mi chodziło. Dobra, teraz może zginąć. Zobaczmy, jak dwa szpony z śmieci z połamanymi nogami sobie poradzą versus całe, cała kolonia górnicza. <clears throat> Chyba jednak zrezygnowali. O kurde, aż to było bez sensu, ale najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie jest ten cholerny schemat, a chciałem to mieć. In the truck trailer mam zapisane. Ale jaki znowu truck trailer? Hmm. Wiecie co, zrobię tam wypad jeszcze. Bo mogę. Ale tym razem to, to będzie po prostu takie... E, a nie, oni tutaj jeszcze gdzieś są. Kurde, dobra macie. Mam wrażenie, że wszyscy normalnie idą tutaj. Cała... Ej, nie to broń. Nie to. Nie to. Przepraszam, nie mogę sobie trafić nawet. Bolało pewnie, co? Trzeba było, kurde, się nie szwendać za mną. What the? To było dziwne. Przykro mi, ale no muszę to zrobić. Ponieważ chodziłby za mną prawdopodobnie do końca świata jeden kilometr dalej nawet. Po prostu. Ja tylko chcę dwie rzeczy. Zaraz, może tutaj jest w tym. Gdzie jest pewien schemat do pewnej ciekawej broni, którą chcę mieć autentycznie. I tequila. A ty, aha, ciebie sprawdzaliśmy. Warning, deathclaws ahead. I w sumie zaraz jest taki motyw, że tak naprawdę ja tutaj kiedyś będę musiał jeszcze wrócić po, po jakieś durne zadanie. Ale to dobra, nieważne. Chyba nie, nie muszę już z nimi walczyć. Gdzie jest schemat? To będzie autentycznie losowe odkrywanie. Poza tym mam sposób na nich już. Połamać im no... O, może tutaj w tej ciężarówce spadać. Mam po prostu tylko w notatkach napisane, że w jakiejś ciężarówce to jest. W jakimś trailer. Czy w, to w takim razie... W... No zaraz, nie tutaj. Hmm. Tam na górze nic nie będzie. Okej.
No. Nie ma tu nic? Chyba nie ma. Tu nic. Eee, Okej. Hmm. Nigdy się tutaj nie szwendałem tak w zasadzie. Po raz pierwszy mogę sobie w spokoju tak tutaj poeksplorować. Zawsze się bałem w pewnym sensie. No tu już sprawdzałem tą ciężarówkę. Gdzieś tam dalej. No to, kopera, kopara, kopera? Co ja mówię? Nie, to w ogóle nie da się z tym inter... Nie ma żadnej, absolutnie żadnej interakcji z tym czymś. E, czy naprawdę... Może ja pozabijałem wszystkie? Nie widzę tutaj żadnych innych szponów. Naprawdę? Znaczy to jest dziwne, nie spodziewałem się. To jest kolejna koparka. Hmm. Wygląda na to, że pozabijałem wszystkie. Niespodzianka. Co to jest? Okej, czyli mogę sobie spokojnie tutaj poeksplorować to całe miejsce. Ale fajnie. Już mi nie żal tych szponów śmierci, których wcześniej tak zabijałem. Okej, to najwyraźniej nie można wchodzić do tych pomieszczeń. Hmm, ewentualnie jeszcze z tamtej strony będą. Gdzie jest cokolwiek, gdzie można cokolwiek być położone? Chyba że to działa w ten sposób, że po zabiciu... Chyba to jest coś takiego, że jeśli zabije się samca alfa i matkę, to one po prostu automatycznie znikają stąd. Po prostu. Uciekają stąd, wracają do swoich domów. Do swoich rodzin. Dobra, zrobię sobie przerwę tutaj. W następnym odcinku będę tutaj troszkę losowo eksplorował, aczkolwiek to jest jakaś jaskinia. A nie, zaraz, co to jest? O! A. Super Steampunk. Zarąbiście, nie wiedziałem, że to jest takie gadżety. O, minia... A, mini atomówka. Wow, to jest warte czterysta. Ej! Jeden się... Jednak się ostał jakiś jeden. Dobra, do, do usłyszenia w następnym odcinku.